Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu opowiemy o tym, o numerze, który chce wywinąć Jarosławowi Kaczyńskiemu Andrzej Duda. Otóż, jak wiecie, nasz pan prezydent Andrzej Duda jest takim ulubionym chłopcem naszych panów pułkowników z wywiadu. Oni go mu po prostu, on się świetnie czuje w nich towarzystwie, oni mu mówią, że on świetnie mówi po angielsku, oni mu mówią, że on się świetnie zna na polityce zagranicznej. Oni tak, że oni mówią mu, że ma dziedzictwo, że, że jego prezydentura będzie inspiracją dla kolejnych.
Rządzi Polską, tak. Królem jest prawie.
No, że jest prawie królem, że posiadał prawo łaski. Przypomnę, z takich widocznych oficerów wywiadu w jego towarzystwie to jest man, profesor Mariusz Muszyński, do niedawna sędzia Trybunału Stanu, ale właśnie na dnie Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej, sędzia, łże-sędzia, no bo sędzia, który tak naprawdę nigdy tym sędzią nie był, a przez te dziewięć lat po prostu zasiadał i pobierał pieniądze jako uzurpator, ponieważ był tak zwanym sędzią dublerem. Więc pan profesor Muszyński był jednym z doradców takich Andrzeja Dudy. To też jest właśnie oficer, który prowadził panią Julię Przyłębską i Bóg raczy wiedzieć kogo jeszcze. I krótko mówiąc, to całe środowisko.
Byli jeszcze inni oficerowie, ale o nich mówić nie będziemy.
Znaczy na razie jesteśmy, jesteśmy mili i kulturalni, łazicie za nami, ale my, my się, my się odgryziemy w inny sposób, ale bardziej bolesny dla was, natomiast nie będziemy was aż, aż tak teraz jeszcze wyciągać, natomiast tych oficerów wywiadu w otoczeniu Andrzeja Dudy było sporo. Oni stworzyli taką korporację, tworząc własne wpływy. Też powiedzmy sobie tego, że w ogóle generalnie wywiad zaczął mieszać w polskiej polityce od paru lat. W mediach mieszkał, mieszał zawsze. I cała ta koncepcja jest ich na to, że oni są po prostu mądrzejsi, oni lepiej zarządzają. I tak jak Państwu mówiliśmy, oni mają swojego kandydata, który wejdzie do gry. To jest generał Rajmund Andrzejczak. Mają swoje medium ulubione, którym jest Kanał Zero, szanowni Państwo. Kanał Zero przyrżnął panu Nawrockiemu w taki sposób, że ta ustawka z raportem po prostu spowodowała małe trzęsienie ziemi, ale jak ci, którzy oglądali nasz ranny materiał, to wiedzą, że my jesteśmy zdania, że pan Karol Nawrocki to jest twardy zawodnik i on ten cios wytrzyma i będzie bardzo groźny. I teraz mówimy o numerze. No on po prostu na naszym, według naszych wiewiórek Andrzej Duda będzie zwlekał, natomiast na samym końcu, jeżeli przed tym finiszem, jeżeli się okaże, że generał Andrzejczak dobrze wystartował i że ma szansę walczyć o drugą turę, to on wesprze Andrzejczaka, a nie Nawrockiego.
I to może być przesądzające, dlatego że to będzie taka bardzo mocna autoryzacja. To będzie to jedyne wybicie się na niepodległość Andrzeja Dudy. I tutaj Państwo zastanówcie się, kto zawsze opowiadał, że Andrzej Duda wypije, wybije się na niepodległość. To jest <laughs> Marcin Meller. I tutaj na razie nie mówimy na razie wiele więcej, tylko zwracamy uwagę, że jest to człowiek, który głęboko wierzył w tą przemianę duchową Andrzeja Dudy, który będzie niezależny od PiSu i mówił, że nie należy, nie należy tego PiSu się bać, nie należy się, nie straszcie PiSem, to było jego hasło, pana Marcina Mellera, publicysty kanału Zero. Tomku, zanim oddam ci głos oczywiście tego, natomiast ten, przypo, przypomnijmy ten po prostu taki ramowo ten plan. Generał Andrzejczak startuje jako człowiek, który pogodzi zwaśnione plemiona. No, generał no to jest lepszy niż jakiś Alfons.
Przed skoczkiem będzie pan Stanowski takim, taką, to, no, no,
On z nim równolegle wchodzi, przy czym on od początku sugeruje, że to jest tylko i wyłącznie happening. On mówił, że będzie pokazywał. I nawet po prostu zdradził, w jaki sposób będzie końcówka tej kampanii. On po prostu stanie obok pana generała Andrzejczaka i powie, że tutaj idźcie moje wszystkie głosy, tutaj idźcie i głosujcie na pana generała. I tak to, to działanie ma doprowadzić do tego, że pan generał zawalczy o drugą turę. I to jest, szanowni państwo, plan niezły, musimy tu przyznać, z paroma wadami, o których powiemy później. Natomiast na pokładzie, to jest najważniejsze, że na pokładzie na, na, na dziś, na pokładzie z tym planie razem z kanałem Zero jest Andrzej Duda. A przypomnijcie sobie, kto był pierwszym gościem kanału Zero. Na dzień dobry na starcie budował im oglądalność właśnie Andrzej Duda. To nie są, szanowni państwo, teorie spiskowe. Po prostu Tomek ma kolegę, z którym pracował w wywiadzie, który jest związany <laughs> z kanałem Zero, więc <laughs> to jest taka, jakby to powiedzieć, kiedyś, kiedyś był taki dowcip, jak pytano amerykańskiego dyplomatę, skąd, na takim taki rysunek satyryczny, skąd macie pewność, że Saddam Hussein zachował, znaczy ma broń masowego rażenia?
broni jądrowa.
Zacho- zachowaliśmy pokwitowanie. I trochę jest tego, że my z Tomkiem po prostu nawet czasami nie musieliśmy zgadywać, nie musieliśmy się dowiadywać o pewnych ludziach, bo po prostu wiedzieliśmy, dla kogo pracują, z kim pracują. I jak zobaczyliśmy pewną geografię wpływów i natężenie po prostu w jednym miejscu, no to się tylko zapytaliśmy, co to za operacja. I, <laughs> I przyszła odpowiedź, że to jest operacja Delfin. To jest na, na, nazwa nasza. Natomiast y, operacja po prostu następca dla Andrzeja Dudy. Y,
Ale zepsuję humor panom z, z wywiadu, Janku, jak skończysz reklamować, zobaczysz, jakim zepsuję humor.
no dobrze. Holub dwa, C I A Siewierny, Piotr Wroński. Prezydent nie zawsze jest najważniejszy, naprawdę warto przeczytać. Polecamy też przebojowego dziadka Elona Muska, też warto, szanowni państwo. No i oczywiście polecamy też książkę nową Marcina Tyca. Szanowni państwo, to jest piętnaście historii szpiegowskich, zarekomendowanych też przez pułkownika wywiadu. Marcin Tyc, Mistrzowie Kłamstwa, szpiegowskie historie dwudziestego wieku. piętnaście niezwykłych szpiegowskich historii dwudziestego wieku, bardzo fajna książka. No i to jest Wincenty Severski, najpoczytniejszy polski autor książek szpiegowskich i on uważa, że to wartościowe, wartościową, za wartościową lekturę uważa też tą książkę pan Leszek Pietrzak, też oficer służb kiedyś, dziś wzięty historyk, autor kanału Zakazane Historie. Tomku, no właśnie, no Andrzej Duda, myślę, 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 że myślę, myślę, że Jarosław się zdziwi tym, tym.
Wiesz? Tak, ale wiesz co? Ale ja chciałem do panu z wywiadu się wróci, zwrócić. Słuchajcie, a skąd wy jesteście pewni, że na przykład e, przedskoczek nie powie, a ja mam was w nosie i nie będzie chciał pójść na Żeleńskiego? Powie, a ja przecież ja mam tylu, tylu, tylu tych ludzi, którzy mnie popierają i ja nie chcę i, i weź się i, i, i ja się nie wycofam.
I się nie wycofam.
I na przykład promotor przedskoczka, pozdrawiam cię, już teraz imienia nie wymienię, nie, nie, już nie. I, i, a ja będę robił swoje. A niech on będzie. Dlaczego? No i co? I, i, i zostaniecie z panem Andrzejczakiem tak naprawdę jak z ręką w nocniku. Będzie duży kłopot. No przecież, a przecież to ludzie na mnie przyszli. To ja to wszystko mam. To ja to zbudowałem. To dlaczego? No pan generał jak chce, to może u mnie być szefem B B N-u na przykład. Ja, ja, go, ja go wezmę, nie ma problemu. Jaki go kłopot? I co będzie wtedy? Bo i tak też może być. Wam się wydaje, że wy wszystkim sterujecie, wszystko robicie. Nie. A to zabijać umiecie? Nie, wy nie umiecie zabijać, jesteście słabi. Naprawdę. Także i co wtedy będzie? I nagle się okaże, że najpoważniejszym kandydatem jest pan, którego się tak ulepili, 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 ulepili tyle czasu. A ja już będę. Teraz i co? Ja jestem rzeczywiście genialny i ja chcę być. I będzie kłopot. Po drugiej stronie macie pana Nawrockiego. Nie wiadomo, jak to będzie, bo e, ta część naszych e, sióstr i braci mniejszych, nie, nie, nie chodzi o zwierzęta, nie, nie, żartuję, Te, tego mniej świadomego elektoratu pisowskiego, no powie, nie, no pan, pan Andrzejczak. A tu powie mm, niezwykle groźny zawodnik, oczywiście groźny, powie, ja nie, ja chcę być prezydentem, ja nie będę, ja, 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 dlaczego ja mam, ja mam, to jest jedyna szansa w życiu, ja już drugiej takiej nie będę miał, ja, ja, ja sobie ją teraz zepsuję na przykład, a po co, ja spróbuję, a co mi zrobić, jak ja, jak ja, jak, jak ja dalej będę się próbować? Kłopot, co wy teraz powyłączacie wszystkie, wszystkie strumienie pieniędzy, a może to już samo chodzi powoli jakoś? A może ktoś inny powie, dobra, słuchaj, a może my mu damy kasę, powiedzą inni, to wy nagle się okażecie tymi dziesięcioma czy piętnastoma ludźmi, którzy nagle powiedzą, a może emerytura jakaś, a, a dlaczego? A kto ci dał patent na to, żebyś ty rządził? A, i przepustki z Miłobędzkiej cyk, nie działają i to problem. Także zrozumcie, to nie jest tak, że wy macie patent na wszystko. Ja wiem, że wszystko zepsuję, zaraz wiem, będą gadki, że ja zawsze wychodziłem i jak już wszystko było dobrze, to w różnych momentach to ja, to ja nagle wrzucałem te wątpliwości. To są wątpliwości, które są, powinny być brane pod uwagę. A ja bym się ucieszył, że <laughs> tak się stało nawet. Panie Stanowski, nie daje się pan robić. Pan już, pan już jest, pan już jest puszczony w ruch. Pan już sam chodzi. Nie jest pan perpetuum mobile, bo nie ma takiego urządzenia, ale pan już sam działa. Ma pan szansę. To po co? Oni, oni muszą teraz z panem e, się liczyć. Wcale nie musi być pan generał Andrzejczak. Może być kandydat mm, i e, na pewno będzie pan lepszy od Mentzena, będzie pan lepszy od Hołowni. Niech pan im zrobi to wszystko. A, a Duda? Duda się nie liczy. I co, i, i co jeżeli będzie wtedy taka koncepcja? O, przypomnijcie Państwo sobie kiedyś ten program, zobaczymy, co, co pan Stanowski na to powie. To wszystko jest właśnie dla panowie z wywiadu, to wszystko jest kara. Bo ja, wiecie, że każdy się zastanowi i powie, jedyna szansa w życiu. A co wy mu zrobić możecie? Wiecie, ja tak najbardziej, Janek, my będziemy dbali o naszego kandydata, bo innego już nie będziemy mieć i mamy, i musimy zadbać, żeby nasz kandydat wygrał. I miejmy nadzieję, jeżeli tutaj mm, skonsolidujemy się, pan minister Siemoniak zrozumie, inni zrozumieją, to damy radę, bo to też jest niezwykle ważne, żebyśmy tutaj nie mieli piątej kolumny, a mamy.
Dlatego ja te szanse oceniam pozytywnie. Natomiast u was ambicje szalone. Duda dalej nie zostanie. Zobaczcie, że skończył się temat Trumpa. Już nie ma, już nie ma tematu Trumpa. Wszyscy nagle wierzyli, Donald Trump tu wszystko pozmienia. Wszystko się zmieniło radykalnie, są inne koncepcje. Widzicie, jak się wszystko może zmienić radykalnie? Tak? Nagle? W ile? W półtora miesiąca jest zupełnie inna koncepcja. Jeszcze było wcześniej, było inaczej. Dlatego ostrożnie, łaska pańska na psym koniu jeździ.
Tak, Tomek właśnie powiedział o najtakiej najciekawszej rzeczy w tych wszystkich koncepcjach, która nie bierze pod uwagę na przykład ambicji Krzysztofa, czy na, na, na ambicji Krzysztofa Stanowskiego, który może powiedzieć swoim promotorom, e, którzy zaplanowali tą całą zabawę.
Czynnika ludzkiego.
Weźmy przy okazji też, żeby nie było tylko, że kanał Zero miał na starcie Andrzeja Dudę, to weźcie pod uwagę, że oni są tak nieostrożni, że jeszcze na przykład profil e, agencji wywiadu e, promował e, głównego sponsora kanału Zero, Rocket Jobs.
<laughs> Tak.
Wy tam, chłopaki, naprawdę macie naprawdę duży, dużo farta, że my nie mamy z Tomkiem czasu.
Macie bałagan w tym archeo, no tak?
No macie, macie bałagan po prostu tego i tak, bo to jest słynny cytat z Sex Missile dla młodszych widzów.
<laughs> Siostry, tak, naprawdę.
Kultowa komedia, nie oglądaliście, to musicie obejrzeć. Natomiast ten burdel w tym archeo to jest jedno, przede wszystkim umieszczenie na portalu prywatnej firmy linku, jak oni twierdzą, bo jak oni na początku ja im powiedziałem, że no to, to jest zdrada tożsamości, to powiedzieli, że to nie jest prawda. No więc już dostaliście odpowiedź, że jak najbardziej miałem rację.
To jest prawda, to jest prawda.
I to jest prawda, bo zalogowani urzędnicy, za uczes-, u, u, za, zalogowani użytkownicy portalu rocket jobs kropka p l po prostu przechodzący przez e, e, waszą bramkę natychmiast zostawiają informację, który, który jest, który, kto jest zainteresowany byciem lektorem i kto uważa, że ma ku temu predyspozycję, a może z jakichś innych jeszcze względów.
No. Doskonalić język rosyjski.
Ciekawostka. Natomiast e, cieszę się, że chłopcy sprawdziliście i że wyszło na nasze. Natomiast
Może to jest Polish Business Harbor dwa, weźmiecie, bo to tacy Rosjanie będą chcieli doskonalić u was język rosyjski.
to jest tak, wiecie, wiecie,
<laughs>
słuchajcie, macie, ponieważ zajmujecie się nami, to my teraz mamy dla was inny rebus do zrobienia. Mieliście kandydatkę do służby, która była przyjmowana w naborze parę razy. Wiemy, wiemy na pewno o tym. I ta kandydatka ma męża, który jest znanym propagandzistą PiSu. I wobec kandydatki Jest prowadzone postępowanie, o którym wiecie, postępowanie, w którym uczestniczą aż cztery zagraniczne firmy, takie jak wasza, tylko lepsze, tylko lepsze.
Kurde, no.
No i no właśnie.
A nie mówiłem?
No i teraz no jest pytanie, panowie, co w związku z tym? Bo jakim cudem, jakby to powiedzieć, ta urocza para wciąż zajmuje się dystrybucją i hasaniem po mm, największych e, tajemnicach? I co wy z tym, i co wy z tym zamierzacie, i co wy z tym zamierzacie zrobić? Tak na razie was z tym zostawimy. E, bo informacje o tym, kto w ogóle zezwolił na tego typu hasanie, no to wiadomo, Wąsik z Kamińskim. Natomiast teraz jest to wasz problem. Teraz jest to problem koordynatora. No ja teraz my tak się zwrócimy do pana ministra Siemoniaka, to chyba jest niedopuszczalne, że my mamy mniejszą, że nami się zajmuje na przykład agencja wywiadu, a tym państwem się agencja wywiadu nie zajmuje, o którym powiedzieliśmy. I naszym zdaniem jest to zła alokacja pieniędzy podatników, dlatego że nami to się zajmuje, my nie, nie stanowimy zagrożenia dla bezpieczeństwa państwa. Ja znam oczywiście wasze tłumaczenia, że my po prostu działając w oparciu o niepełne informacje, nie zdając sobie sprawy z konsekwencji tego, co robimy i mówimy, stanowimy gigantyczne, za, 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 gigantyczne no, niebezpieczeństwo. Nie, my stanowimy tylko niebezpieczeństwo dla ludzi skorumpowanych, niekompetentnych, którzy nie powinni się znajdować na swoich stanowiskach. Więc macie teraz parę.
My zawsze wyrzucimy granat, a nie zawleczkę. Pamiętajcie, to, to nie zawsze, to zawsze.
O właśnie, no właśnie i, i tak. I więc macie teraz uroczą parę, którą się nie zajmujecie, a zgodnie z tym, co u was jest, to powinniście, ponieważ, przepraszam, bo to strasznie źle brzmi, mieliście próbę penetracji. <laughs> I to,
Od tyłu.
no, to jest tak, szanowni państwo, to jest to.
<laughs> A nieraz wam o tym mówiłem. Janek też mówił. No.
No właśnie, no i ostrzegaliśmy. No i co? I wyszło na nasze.
No.
Szanowni Państwo, to była taka trochę gadka do panów z wywiadu, ale wy się, chłopaki, przygotujcie, bo dostaniecie pytania. Dziś dostaniecie pytania, ten, tylko muszę jeszcze jedną rzecz ustalić i, i wam wyślę. I tak nie odpowiecie, ale ja będę miał zachowaną tak zwaną należytą staranność dziennikarską, zanim wyślemy do was po, pocisk ziemia, powietrze, tudzież rakieta.
Wiesz, był, był taki dowcip, ten, ten będzie naprawdę taki, który trafia, bo był taki dowcip, że Arabowie kiedyś Wysłali do, do Związku Radzieckiego tak, taką prośbę. To, to było podczas jednej, jednej z wojen z Izraelem i bardzo dziękujemy za pociski ziemia-powietrze, bo prosimy teraz o pociski ziemia-samolot. <laughs> Tak? I to właśnie, i wy macie pociski ziemia-powietrze, a my mamy pociski ziemia-samolot. To jest taka różnica. Tak.
Nie znałem, dobra.
O tak, tak.
Szanowni Państwo, więc ostrzegamy Jarosława Kaczyńskiego, że Andrzej Duda wcale, ale to wcale nie musiał zapomnieć nazwiska Nawrockiego. To, to mogła być, to mogła być demonstracja.
Zrobił jednak, tak.
Zwracamy uwagę, że nie zamierza i będzie zwlekał z tym poparciem bardzo, bardzo, bardzo długo i jeżeli pan Rajmund Andrzejczak wystartuje tak, jak oni sobie zaplanowali, no to wtedy my, szanowni państwo, czy jak oni poprą, to my tak, my, my ze swojej strony akurat już zapowiedzieliśmy, co zrobimy. My pokażemy, co się działo w wojsku za czasów, kiedy pan generał Rajmund Andrzejczak robił tam karierę i bardzo dobrym przewodnikiem jest książka Armia w ruinie pani, pani Edyty Żemły i trzeba i, tak, no tak, i, i trzeba pokazać po prostu, co tam się działo za rządów PiSu i kto tam został w wojsku i jakby to powiedzieć, firmował co po niektóre decyzje.
Świetna książka. Pana wyrwała. Marcina wyrwała.
My, szanowni państwo, oczywiście rozumiemy argumentację, że przecież nie można było tutaj ich zostawić w tym wszystkim, bo przecież Polska, bo przecież ojczyzna. Tylko problem polega na tym, że to tak samo, co mogli mówić co po niektórzy neosędziowie, którzy wzięli udział w gwałceniu konstytucji. Czasami lepiej jednak trzasnąć drzwiami i pokazać, że nikt kompetentny nie chce mieć z tymi ludźmi do czynienia, którzy działają na szkodę Polski. Mamy tak naprawdę do czynienia z ekipą, która po wzięciu władzy, tutaj pan major Robert Hedo napisał no bardzo taką smutną książkę. Będzie ona do nabycia w pierwszej połowie grudnia. To jest piąta kolumna Putina, czyli o tym, jak PiS rozbroił Polskę. I to, że to się stało na waszej warcie w, z wojskiem, że ktoś mówił o tym, o czym powiedział publicznie Andrzej Duda, że rozbroiliśmy jednostki pierwszorzędowe i że to się stało i że, jakby powiedzieć, ktoś na to pozwolił, ktoś nie trzasnął drzwiami, ktoś nie powiedział, że nie wolno. Wiecie Państwo, to jest taka sytuacja, w której jeżeli się orientujesz, że nie jesteś w stanie wykonywać swoich obowiązków, to odchodzisz. Ja miałem taką sytuację, oczywiście to jest nieporównywalne, ale ja miałem taką sytuację w tygodniku Wprost w roku dwa tysiące ósmym. Jak zobaczyłem, jak jest ten okręt zarządzany, to doszedłem do wniosku, że e, no, E, trzeba się z tego okrętu samemu ewakuować, żeby nie być odpowiedzialnym później za jego katastrofę. No i jak odszedłem, to wprost sprzedawał około stu trzydziestu tysięcy egzemplarzy. W dwa, to był styczeń dwa tysiące dziewiątego roku. Na koniec roku grudnia dwa tysiące dziewiątego było to już tych egzemplarzy czterdzieści tysięcy. To taka, żebyście Państwo zobaczyli. I powiem w ten sposób, ci, którzy zostali z PiS-em i nie protestowali głośno, żyrowali ten system. I próba zrobienia dziś z generała Andrzejczaka zbawcy narodu, które, którą będziecie próbowali zrobić, jest po prostu czysto i wyłącznie narracją opowiedzianą w interesie paru pułkowników. W tej grupie, która jest bardzo niezadowolona z tego, co mówimy, jest pan pułkownik, który pełni jedną z ważniejszych funkcji w obecnym układzie rządzącym w agencji wywiadu, dyrektora, takiego, już nie będę już mówił jakiego, ale jednego z ważniejszych. I pan pułkownik jest odpowiedzialny, przypomnijmy, za wysłanie swojej szyfrantki z Turcji na kurs oficerski do Kiejkut i to jest dla pana Siemoniaka i jego zastępcy, jak będziecie udawać, że tego nie słyszycie, a wiemy, że czytacie przecież to, co my tu mówimy, dostajecie, to zwracamy uwagę jeszcze raz. Wasz dyrektor zna dane osobowe Andrzeja Izdebskiego, który rzekomo nie żyje, a faktycznie został ukryty przy pomocy zasobów wywiadu. I teraz my się pytamy, jak na propos mówimy o kampanii wyborczej, to dlaczego pan, e, panowie z wywiadu nie chcą przywieźć pana Andrzeja, żeby został świadkiem, żeby odpowiedział albo za swoje przestępstwa, albo, że tak powiem, zaprezentował swoją linię obrony, że to wszystko było działaniem na rzecz państwa. Niech, niech przyjdzie i nie opowie. Nie opowie.
Koniec PiSu.
Szanowni Państwo, pokazanie trupa, który nagle się okaże, że żyje, przyjdzie i opowie, jak to było z tymi pieniędzmi naprawdę. Bo wiecie, to nie jest tak, że wy jesteście jedynymi ludźmi, możecie Tomkowi nie oddawać paszportu, natomiast nie jesteście jedynymi ludźmi, którzy mogą go znaleźć. I to, to nie jest jedyna, że tak powiem, historia, która rozwala wam tą narrację, mówimy o propaństwowym wywiadzie. Prawda jest taka.
No, no od razu ja poproszę, tylko ja muszę poprosić. Gdzie, dokąd, jak.
Propaństw, propań, wiecie Państwo, a, a taki Ryszard Czarnecki z udowodnionymi w mediach zarzutami, bo już pokazany jest dziś, wczoraj go oglądałem na, na wiecu prawicowym w Rumunii. I ten sam pan Ryszard, który ma przecież tyle wspólnego z wami, i, czyli z agencją wywiadu, tylu wspólnych znajomych, tyle wspólnych wspomnień.
Tak.
My tu opowiadamy po prostu, mamy nadzieję, że nasi decydenci, ci, którzy rządzą, zrozumieją, że ogon nie może machać psem.
Tak.
Że wywiad nie powinien prowadzić polityki, nie powinien kreować kandydatów na prezydenta, nie powinien prowadzić i sterować mediami z tylnego siedzenia. Bo szanowni państwo, to, to nie jest jedyne medium, na które ma wpływ wywiad. Tych mediów jest więcej. I to też wam policzymy, chłopaki. Jak będzie trzeba, to ja przypomnę wam, że jest teraz taki instytut. Ja, ja ci powiem, nigdy się nie przyznałem do tego, ale jak byłem w Rzeczpospolitej, to jeden z zastępców dostał kiedyś taką paczkę. Ja nie wiem, dlaczego byłem oskarżony. Do, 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 dostał, gdzie było podporucznikowi takiemu i takiemu i pięćdziesiąt kilo mu się tak, pięćdziesiąt kilo buraków mu się rozsypało w tej, w takiej, no bo przyszedł facet w gumiakach, po prostu włożył to przesyłka do pana.
Buraki.
Potem się okazało, że jak sprawdzali, kto wysłał przesyłkę, to się okazało, że to była spółka, ale z ciebie burak, spółka z o o. I, no i później było prowadzone śledztwo. W każdym razie nie znaleziono dowodów wiążących mnie bezpośrednio z dostarczeniem tych buraków. Ja sugerowałem, że ponieważ autor był publicystą dotyczącym polityki zagranicznej, to sugerowałem, że tak duża liczba buraków, ponieważ on się wypowiadał na temat kryzysu koreańskiego, że to jest po prostu wyraz uznania, który Kim Jong-un postanowił przekazać w jednym z najbardziej używanych produktów w Korei Północnej, czyli właśnie w burakach. I to, że to były wyrazy uznania dla jego publicystyki. Nie wiem, dlaczego nie wszyscy się śmieli z mojego żartu. Ja oczywiście mówiłem, że ja mam, robię tylko w dziennikarstwie, nie w warzywnictwie. Więc to tak tytułem tego, żeby wam pokazać i przypomnieć, że naprawdę czeka nas bardzo ciekawe pięć miesięcy, bo wy nie odpuszczacie, ale my też nie zamierzamy odpuścić. Uważamy, że prezydentem Polski powinien zostać Rafał Trzaskowski, a nie kandydat, którego wy będziecie suflować i sterować nim z tylnego siedzenia. Tym bardziej nawet, że jestem ciekaw, z czym teraz Jarek przyjdzie do Andrzeja <laughs> po naszym programie pod hasłem <laughs> czy to, co oni powiedzieli, jest prawdą? Zaprzecz, poprzyj natychmiast. I zobaczycie Państwo, jak będzie zabawa. Przypominam o naszej książce, naprawdę warto przeczytać. Jest dostępna na naszej stronie internetowej. Historia bez cenzury. Naprawdę warto wiedzieć, co nam szykował Jarosław Kaczyński w dobrych kioskach, w dobrych empikach i uwaga, na stronie hognot kropka p l. Szanowni Państwo, możecie sobie zamówić razem z najnowszym Holubem i kłamstwami. Tomku.
Panie Jarosławie, panu Jarosławie po siedemnastej trzydzieści, no świat się zmienia i te wszystkie pana osiągnięcia się zmieniają. Nowy pomysł resortu sprawiedliwości, nielegalne podsłuchy czy nagrania nie będą dowodem w sądzie. Ministerstwo Sprawiedliwości chce, Super Ekspresem za panem Prusinowskim, ja, który płacze na ten temat. Niech pan się denerwuje, panie redaktorze. No, no, poseł, nie będzie już tego. Ministerstwo Sprawiedliwości chce, żeby korzystanie z tak zwanych owoców zatrutego drzewa było absolutnym wyjątkiem. To na przykład nagrywanie osób trzecich czy nielegalne montowanie lokalizacji, wyjaśnia wiceminister Arkadiusz Myrcha. Brawo, panie ministrze. Dobra wiadomość dla przestępców, komentuje Sebastian Kaleta z PiS. No tak, tak, panie Jarosławie, no, no nie będzie już tego, to, co, to, tego waszego osiągnięcia. Dzięki temu, żeście chcieli zmieniać system, no już to, to panu zepsują, zanim pan wróci do władzy, do której pan nigdy nie wróci. Do więzienia, panie Kaczyński, do więzienia.
No tak, a jakby niech pan pamięta, panie Jarosławie, że... No właśnie, niech pan przeczyta Holuba. Jak pan przeczyta Holuba, to pan zrozumie i jedynkę, i dwójkę, to pan zrozumie, dlaczego pan nigdy do władzy nie wróci. O.
Nie, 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 nie.
Bo to jest Holub, Holub da panu odpowiedź. Jedynka i dwójka. Szanowni Państwo, do zobaczenia.